Następny przystanek Czyżyny Dworzec. Następny przystanek Rondo Czyżyńskie. Następny przystanek Rondo Kocmyrzowskie imienia Księdza Gorzelanego. Następny przystanek Teatr Ludowy. Następny przystanek Cienista. Następny przystanek Wańkowicza. Następny przystanek Darwina. Następny przystanek Wzgórza Krzesławickie. Następny przystanek Grębałów. Na żądanie. Następny przystanek Morcinka. Na żądanie. Następny przystanek Prusy. Następny przystanek Prusy Szkoła. Na żądanie. Następny przystanek Prusy W S R. Na żądanie. Następny przystanek Sulechów. Na żądanie. Następny przystanek Dojazdów P K S. Następny przystanek Dojazdów Działki. Na żądanie. Następny przystanek Kocmyrzów Luborzyca, Urząd Gminy. Następny przystanek Luborzyca, Szkoła. Następny przystanek Luborzyca. Następny przystanek Wysiołek Luborzycki, Skrzyżowanie. Na żądanie. Następny przystanek Wysiołek Luborzycki, Abkazy. Na żądanie. Następny przystanek Łuczyce Las. Na żądanie. Następny przystanek Łuczyce Kosynierów. Następny przystanek Łuczyce Zjawienie. Na żądanie. Następny przystanek Łuczyce Zwierzyniec. Na żądanie. Następny przystanek Sadowie Wiadukt. Na żądanie. Następny przystanek Goszcza Cmentarz. Na żądanie. Następny przystanek Goszcza Dworek.